Tatrę to już naprawdę jak ktoś mi kupi tak przez przypadek, to wypije. No i generalnie co tam jeszcze? No to Żywiec i Tyskie to tam te piwa to u mnie nie są w tym.
No. Ale tak a propos piwska, jak już tak opowiadasz fajnie, to może dzisiaj bagietka będzie do piwa. W teorii bym ugrał.
Bagietka do piwa? A co to trzeba zrobić?
A 15 rund wygrać. A tak jakoś nam nie idzie z tymi nawet głupimi 15 rundami.
Czym? A, ogólnie wygrać, Tak, no to mam tak mniej więcej jakieś 70%, 65%.
<laughs> No. Ja chyba jeszcze raz i powinienem mieć.
Aha. Daj to zadzwonię do niego, czy on kurwa przychodzi, czy nie.
W zasadzie to jest prosta misja, bo jest zabij 7 dowolnym gadżetem. Bym musiał kapkana brać cały czas. Nie?
No.
7 kapkanem chyba jest szansa
O ile wyjdzie, nie? Ale prześlij to mi frostką.
Frostką, no. Ale kapkanem tak pewnie mi się wydaje.
Dobra, poczekaj, ta.
We need to protect the biohazard container.
A kto to wybrał to?
Secure the room.
Halo.
Kto to wybrał to?
Co?
Halo.
No tą lokalizację.
Halo?
No i co, przychodzisz czy nie?
Op 4 located the biohazard container.
Słyszysz mnie?
Pany, my tu musimy ściany, kurde, grodzić.
Mam zasięg, kurde. Chodzisz w końcu czy nie? No dobra, to ten. Ja ci browara wziąłem, ale ja nie wiem, czy go nie wypiję, bo mi się pić zachciało.
Down to 10 seconds.
Ja pierdyle, napieprzałem w to coś.
Dobra, czekam, na razie, w domu jestem.
5 seconds.
Dobra, kurwa. Bez zbędnego pierdolenia.
Protect the biohazard container at all costs.
Palimy jeszcze, kurwa. Kanu.
Co chcesz walić?
Nie wywalić, tylko kurde ten. Kurde Arek, bo coś tam mi się komputer robił, nie? Albo nie wiem co to było i mi się kurna...
Ja.
FPS-ów mam w miarę sporo teraz, ale kurde DPI mi się coś się popierdoliło, wiesz?
Chyba jestem w złym miejscu. O fuck, widzą mnie! Uciekam!
Mam jeszcze ścianę jedną jak coś twardą, jakby ktoś coś chciał, to...
Co się dzieje w ogóle?
No ja to generalnie nie wiem, nie?
Gdzie oni idą?
Od tej chyba małej kanciapki wchodzą, wiesz?
Tu ode mnie idą. Tak, tu ode mnie idą.
Gdzie od ciebie?
Nie, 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 jednak nikt nie idzie.
Zabiłem typa już jednego, nie? Pane.
Tutaj.
Kurde.
Aszka coś tam dzierży.
Już widzi mnie.
Aszka z prawej strony. Dobra, dziękuję.
Mają Blackbirda.
Hama mają?
No. I chyba Glaza, choć nie jestem pewny. Tak.
Mają glazę.
Glass.
Okej, no matter.
Co się stało?
I chyba też Sledge'a, choć nie jestem pewny.
Medyka nie mają, bo się leczą.
My. Od ciebie tam wchodzą?
Tak, tak, tak. O fuck, dostaję, dobra.
15 seconds left. Time expires in 10.
Patrzę, Arek to długo na długo.
Nie, walił mnie.
5 seconds to go. Op 4, last operator standing. Op 4
Udało się?
Jo.
eliminated.
Tak.
Mission successful.
Dobra.
Taszkę zabił na pełnej glasa, ja glaza, nie?
Nie, nie, ja tu kogoś raniłem, jakąś asystę chociaż zebrałem. O, dobra. Fajnie, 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 fajnie. Nie mogli wejść generalnie, tak
Aha, aha.
Bo ja gazowałem ich też.
wyglądało, nie? O ty kurde.
Czaszko ty.
Dobrze.
Puściłem gaza.
O. No kurde, nie mamy Thatchera, nie mamy termita. Może Arek weź... O.
Wziąłem Thatchera.
Chciałem powiedzieć, żebyś wziął Hibanę, no ale dobra, my termit też dobry.
O ty, poczekaj, to wezmę. A nie, już mamy Thatchera. Dobra, to nie, to zostaniemy.
O.
<clears throat>
A mi się bakiem ostatnio zaczęło dobrze grać z tą taką jakby ala snajperką <coughs> powtarzalną.
Kłaczek?
No. Kurwa, wczoraj jak się najebałem, Aruś tak ci
Ja nie, bo ja do pracy dzisiaj szedłem i jutro Malwinkę zawożę do pracy, także ja tylko...
O Jezu, tak się... W robocie dzisiaj byłeś?
No, trzy piwka max dzisiaj.
Find the biohazard container location.
No.
O, skanowanie sobie poprawiłem na myszce.
No to...
Pany, teraz skanuję zacnie.
A ci powiem, tak się najebałem, że aż kaca miałem, nie?
O, to grubo musiało być.
Kurwa, kaca nie miałem już z pół roku. O. Ale pomieszało mi się, kurde, wszystko. Każdy alkohol mieszałem wczoraj. Waliłem piwko. Potem waliłem wódeczkę. A na końcu jeszcze doszła tak kolorowa wódka.
Nicely done. Biohazard container has been located.
I potem bourbon stary, czaisz to?
O, fuck.
No. Bourbon normalnie waliliśmy tak jak wódę. Kola, kurwa, ten, jak to się nazywa, kieliszek i poszło, nie?
10 seconds to insertion. 5 seconds.
Czyli grubo.
Aj.
A i co?
No, już wczoraj było przegięcie.
Proceed to biohazard container location.
O! Ja bym uważał na skróty tego typa, tam może ktoś skracać.
Mają karywerię.
Kogo?
No mają, no.
Wykluczam ją.
Kawery mają, o, Mirę mają tutaj, także trzeba uważać. Kurwy, syny, frajery.
Lutuję, uwaga. Uwaga.
O kurwa!
Panowie.
Zabili mnie!
Panowie!
Jakie frajery!
Skąd cię zabił?
Tam, gdzie właśnie gościu pokazał, nie? Znacznik.
O, fuck.
A nie to okno tam? Popatrz.
O, Arek chyba po twojej lewej, nie wychylaj za bardzo tam, bo będziesz miał z lewej typa tam, nie? O, człopek poszedł jak chuj.
A nie stąd cię zabił tutaj?
Poczekaj, przemieszczę się. No, stamtąd, stamtąd. Oni, Arek, mogą być ostro na przykład z lewej, nie?
O Jezu. Widziałem typa.
Chyba dołem, nie? Czacha, na dole był?
Nie, nie, nie. Jak ten mackors wywalił dziurę, no to nie zauważyłem.
Oj. Co?
Aha. Ale gdzie on był? Z prawej strony, z lewej, jak tam patrzyłeś?
Tam, gdzie teraz Arek celuje.
Oj, na zewnątrz.
W tym rogu był.
Kurczę kot.
One friendly operator remaining.
Jest na zewnątrz. Wal ją, albo nie. O, masz trzech typa, nie? Doc, Caveira i Smoke. Ale ja nie wiem, jak ona wyszła, skoro ma ten, skoro ma pozamykane wszystkie te okna i drzwi, nie? Tamtąd. O, okno poszło.
Jak to zeszło?
A tam to będzie lipa, nie? Tu może być dobrze.
Wow.
O kur...
All friendlies have been eliminated.
O!
Ale jak? Nie zdążyłem się schylić, co? <laughs>
Nie, no to kurwa ty, no to było przegięcie, stary, no nie mów, że nie.
No nie było wesoło, muszę przyznać. <laughs>
Kurwa, Lipton. Ja pierdolę.
Ale widziałeś jak? A ja tylko...
No, a tak jakby kurwa po tym, nie? Znaczy wiesz, klikam to klikam, nie?
Jak ja byłem na kamerze, tylko usłyszałem tak, pyk!
Ty, ale ja oglądałem ciebie i ty już leżałeś. Jak on cię zabił, no nie tak?
No też mi się tak wydawało, no.
Może report, co? Jakiś mały?
A jakie są pingi?
No pingi mamy spoko, nie?
No to nie wiem jak...
Oni mają spore. I to nawet ten, który cię zabił, ma 138, nie?
To widać ta różnica, wiesz, że ja leżałem, a on jeszcze mnie widział.
No dobra, ale to by ci nie zabił, nie?
No w teorii nie
Barricade the room. We need to
Bo on by
powinien.
protect the biohazard container.
strzelił tak jakby do ciebie, a ciebie tam nie było, nie?
<clears throat>
<laughs> Wiesz, o co chodzi? Strzeliłby do postaci, która mu się pokazała, nie wiem, milisekundę wcześniej, nie?
No.
No ale kurwa Lipton straszny, no.
No dobra, no zabił to zabił, trudno, nie zmienimy tego, gramy dalej.
No.
Nie ma czym tam się przejmować za bardzo.
1-1, nie? Tak, co będziemy kurwa rzeźbić?
A teraz my tutaj jesteśmy w tym...
Found the biohazard container.
Kurde!
Ja wziąłem brak głosów, nie?
Tak się nie strzela w drona, jak wam pokazałem przed chwilą.
Down to 10 seconds.
Kurwo, jebana dziwko.
Down to 5 seconds.
Uuu.
Op 4 has located the biohazard container.
No lo. Nie, oknem nie wejdą, chyba nie będą tacy głupi, nie? O matko, nie zdążyłem się cofnąć. O, to nasi?
Tak. Chyba.
Się przestraszyłem, nie ukrywam.
Ranny leży. Tam leży ranny. He's fall, he's fall.
Oni wszyscy są u góry? Słuchajcie, bo jestem na dole, oni wszyscy...
Go get C4. Arek, masz te cztery?
Nie mam. Mam!
Tam przez okno jak coś.
Ale gdzie? Tam u góry? Po schodach?
No.
Gdzie?
Tu. Ja pierdolę, jak ja jej nie zabiłem, nie?
Co? Moje C4 co zrobiło? Gdzie on jest?
Leży.
Okej.
Dobra, śmierdzi, śmierdzi. Thank you.
Czopy idą grubo.
Kurwa.
Skąd?
No.
Skąd?
Glas, glas.
O, z glazem nie walczę.
Na dworze, na dworze. No. Ja myślałem, że Daszka, to chujoza. O, a. Dobra, widział mnie jak chuj. Tu, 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 tu. Arek, pod tobą tarczka będzie wchodziła, nie?
Dobra, dobra, co poczekaj, cofam się.
Jest, wchodzi. Jest, dobra, nie mogłem ten oznaczyć jej. Glaza, Fuse'a macie, przepraszam bardzo. Watch out on Fuse. Okay, he's back on roof. Wrócił na dach spokojnie.
Gdzie ta tarcza jest?
Kurwa mać, tarcza była pod tobą wcześniej. Jest tu, jest Arek. Arek tutaj ona jest, wracaj, idziesz na schody. Idziesz na schody i teraz, Free Fire.
They ceased attempting to secure the container.
Dobra, zajęła się tarczą.
Op 4 is securing the biohazard container.
Ktoś jest na celu, ktoś jest na celu.
Intervene immediately.
Już chyba.
Protect the biohazard.
O Jezu, gdzie on był? A, tył.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
A Glas ile miał, jak mało. A on był ostatni?
Trzech było.
A, to... Bo jak był ostatni, to źle wszedłem, tak to bym na zewnątrz wyskoczył, nie? <clears throat> Szkoda, że zmarnowałem to C4, bo tak to z dołu chociażbym rzucał.
No ja, w sumie tak.
Nie?
Ale to...
Zaraz będę.
<clears throat> A takie znowu gadanie, nie? Ale dzięki za info, co tam się dzieje?
Wiesz jak jest.
Ale dzięki za info z tą tarczą, nie?
Aha, poszedł.
Bo to było zacne.
No spoko, spoko, akurat wiesz, ja go skanowałem, on się mną zajął, nie?
No.
I celował do mnie, a ty go tu, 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 tu.
Po jajeczkach.
Jo, dokładnie.
Dobra, musimy się teraz skupić. A ty, Czacha, masz zadanie na weekend ustawić sobie mikrofon dobrze.
Nie ma go.
<laughs> A gdzie on poszedł?
Zaraz wracam, tyle było.
No nie wiem, bo ja usłyszałem jakiś szmer tylko.
Kurwa mać. No co, młody może nie ma kasy, no tak to by sobie kupił jakieś Ryzeny, kurwa i tyle.
You need to locate the biohazard container.
Ale to wiesz co, wcale nie trzeba Razerów żadnych kupować, bez jaj, daj spokój. Nie o to chodzi przecież.
No u mnie był problem z mikrofonem tego typu, że szumy były, nie?
O fuck.
Ale ja sobie rozjebałem, kurwa, wejść na się...
Nicely done. The biohazard
Łącznik i wyłącznik sobie
Góry są, góry są, góry są, góry
container has been located.
rozpierdoliłem. Ten co wiesz, ten co ci wyłącza mikrofon, nie?
są. No to widzisz, ale to jest uszkodzenie.
No, ale wiesz, ja nie powiem, że nie, bo przyznaję się, bo raz piznąłem tymi słuchawkami, także się domyśliłem, że to wtedy, nie?
Ale... <laughs> Dobra, dachy zewnętrzne. Nie, gdzie będą startować?
Ale generalnie jak docisnę to, to jest spoko, nie?
5 seconds to go.
Słuchaj, mamy tego? O ja pierdoczę, nie mamy tego szmeges.
Proceed to the biohazard container and secure it.
Lipa, kurde.
Okno mają.
Thatchera nie mamy.
Drugie okno. To są typy.
Oni są na dole czy u góry? To jest góra trochę.
Oni są praktycznie na środku tego budynku, nie?
Jak tu mam wziąć wejść? To musimy wchodzić tędy. Masz coś do wyważenia?
Tutaj...
Masz coś do wyważenia?
No nie za bardzo, ja mam tylko shotguna pod tym, pod lufą i chuj, więcej nie ma, nie? Tu generalnie można ścianę rybnąć, nie?
Co to było?
Fajnie, że granat doleciał, nie? No chuj. O, czacha, ty, kurwa, nie rozpędzaj się tak, bo byś mnie zabił.
<laughs>
No kurwa, my tu, wiesz, śmichy, chichy, ale to... Uwaga, tutaj, tutaj, uwaga! Gdzieś jakieś, kurwa, o okienko. Uchnę, no chyba.
Jest, leci ten gnojec. Uwaga, flash. O, ja piznął nam. Potrzebuję A, dobra. To jest.
Echo.
Kurwa, no skrócił, ja pierdolę.
Gdzie jest?
Nie wiem, patrzę na kilka. O ja jebie, on jest kurwa... Musiałbyś się odwrócić, nie? Całkiem z tego. Jest, nie,
O fuck, położył mnie! Nie wierzę w to. No ja pierdyle, jak wpadła.
One friendly operator remaining.
A to echo, skurczybyk.
O, ja pierdolę, co oni porobili?
All friendlies have been eliminated.
Ładnie nas załatwił. Nie, to była dobra gra z ich strony. Wiedział, że przez ścianę, chociaż faktycznie tarcza mnie fajnie bronił, wiesz, zostawił drzwi. Ale przez ścianę ładnie ten pojechał mnie.
No pomyślał.
Nie, fajnie, fajnie zrobił. Nie ma co dyskutować. Drut kolczasty. A gdzie będziecie wybierać? Jakie miejsce? Bo mi to wszystko jedno.
Nie wiem, ja to brak głosów robię, bo ja tutaj konkretnie na tej mapie nie chcę się udzielać.
<laughs> Ja też.
<laughs> No to przybijamy piątkę.
<laughs> No może te prądy wezmę. Pokój ciotki. Nie no, brak głosów. Nie mam pomysłu. Ale są mapy, na których totalnie mi nie idzie, wiesz?
Czyli tak jak ta.
No to tutaj losowo mam. Tutaj nie mogę powiedzieć, że ona jest zła dla mnie. Tu albo mi idzie fajnie, albo idzie dramatycznie, nie?
Normalnie mówiłem, że wypiję to drugie.
<clears throat> Nie czeka na kumpla.
Pierdolę.
Secure the room. We need to protect the biohazard container.
Przyjdzie ze swoim. A!
Gdzie my jestem? O fuck, panie, tutaj?
Kurwa, palec zbierałem. A ty kurwa.
O, jak ziewnęła królewna!
Located the biohazard container.
O fuck! Jak ziewnęła królewna! O fuck, to nie są druty!
<laughs>
To było C4, prawie się wysadziłem, stary, a byłem przekonany, że mam drucioka.
10 seconds to insertion.
No.
5 seconds.
Ja to nie jestem Łukasz, także ręką chyba nie oszukasz, nie?
Op 4 has
<laughs>
<laughs>
located the biohazard
O Jezu.
Sio.
container.
Dobra.
He has deployed and ready to go.
Nie wiem, gdzie być, ty.
Ja nie wiem, co robić. Fuse.
O fuck, ale napieprza. O, fuzy idą?
No. Kurwa, co to za knurzisko?
<laughs>
Ja przepraszam, ale ja mam dobry humor dzisiaj, nie?
Dobrze.
O kurwa, glas, ja pierdolę, wiedziałem, że tam ktoś będzie.
Utrudniam cię?
Ja no, zajebał mnie. I on jest tutaj. Zaznaczam, markuję, markuję. I wyarkowałem. <laughs>
I co?
No pewnie tam, no coś tupie nad tobą, wiesz? Uważaj też, żeby nie było okna po lewej twojej, z tyłu teraz.
Okno jest otwarte.
Teraz z tyłu twoje okno, nie? Teraz po lewej.
Kto to idzie? Kurde, jak się zlękłem go.
Czachon.
Jak się go kurde zlękłem, to się w pale nie mieści.
O, widziałeś jak.
O Jezu!
O!
O fuck! Tył, z tyłu dostałem w odbyt od kapitao.
Aszka przez ścianę wal z prawej. O, oni walą.
Ale mnie widział, ty. O fuck, ale podskoczyły! <laughs> Podskoczyłem.
Czacha, możesz skanować ścianę z prawej strony.
Skanuj ścianę.
Palić, kurde, tego.
No strzelaj.
Strzelaj, kurwa, masz z prawej typa jak chuj.
No co jest?
Tam na schodach jest typ. O ja.
No nie wierzę, że on zginął. <laughs> Jakim cudem.
Prevent further access to the biohazard. Op 4 is securing the
Czaszka, coś...
<laughs>
biohazard container.
Ta czaszka, co się z tobą dzieje?
Intervene immediately. Mission failed.
Ale jak ty mogłeś zginąć, chłopie?
All friendlies were eliminated.
Kurwa, nawet ping masz lepszy ode mnie, no.
O Jezu, ten jak skikuniał. No, słusznie przegraliśmy, uczciwie, nie należała nam się wygrana, taka jest prawda.
Kurde. Dostaliśmy do dupy tak, że to jest po prostu... Kutas, nie? <laughs> No ale no co? Hello Blazer!
O kurde, stary.
Ja nie chcę, kurwa, żadnego rematchu, nie? By spać może, kurwa, jak cywilizowani ludzie. Albo ci po 80, którzy już chodzą o 6.